Zabijmy ją. Martwisz się, że cię zawiesili? Nie o to chodzi. Dzwoniłaś w tej sprawie do Roberty. Nie, lepiej, żeby o tym nie wiedziała, bo jeszcze rzuci się na Gastona i narobi sobie kłopotów. Jak chcesz. Ale przeczytaj to. Napisałam skargę na Diestro i Gandię. Lubię dyrektora, ale podpadł mi swoją decyzją. Podpisz. Nie złożę skargi na Gastona. Dlaczego? Bez obaw, ochronię cię. Nie boję się. Będziesz stała z założonymi rękami? Nie chcesz wrócić do szkoły? Tak, gdy upłynie okres zawieszenia. Przepraszam, zaczekaj. Co jej się stało? Nie rozumiem. W następnym odcinku. Chcecie mnie doprowadzić do szału? Dłużej tego nie zniosę. Pan profesor! Zaczynacie krzyczeć wcześniej niż zwykle. Wrócił pan? Tekst polski Marcin Leśniewski czytał Ireneusz Królikiewicz.